Słuchajcie, nowy FNAF Sekrety Mimika prezentuje nam aż trzy zakończenia. Dobre, złe i sekretne. W tym tylko jedno z tych zakończeń jest prawdziwym. Dlatego też postanowiłem przygotować wam fabularne wyjaśnienie tego, co tam się wydarzyło. Więc oglądajcie uważnie i swoją drogą film z pierwszej reakcji na FNAF Sekrety Mimika i przechodzenia gry jest już dostępny dla wszystkich wspierających. Także jeśli chcecie wspierać ten kanał i uzyskać dostęp do dodatkowych filmów, kliknijcie guzik wesprzyj pod tym filmem. Dla wspierających czekają super nagrody, a po szczegóły sprawdzajcie klikając guzik wesprzyj. Z góry dziękuję każdemu, kto się zdecyduje, a zaczynając, szybko streszczę wam, co wydarzyło się podczas gry. Otóż akcja dzieje się w opuszczonym warsztacie, w którym to musimy odkryć tajemnicę zniknięcia ważnego wynalazcy imieniem Edwin. W grze wcielamy się w technika pracującego dla Fazbear Entertainment imieniem Arnold, a naszym zadaniem jest odzyskanie prototypowej technologii, którą wspomniany wynalazca tworzył dla korporacji. Na miejscu okazuje się, że w budynku czai się niebezpieczny prototyp mimika, który to potrafi przybrać formę dowolnego kostiumu, w tym tego, czego boimy się najbardziej. Dlatego też walka z nim nie jest tak łatwa i za pomocą gadżetów oraz ograniczonych instrukcji musimy przetrwać w tej opuszczonej posiadłości, odkrywając ślady niedokończonej pracy Edwina, jednocześnie unikając mimika, który to nienawidzi gości. I tak właśnie nasz bohater Arnold przemierza ten opuszczony warsztat, zdobywając dostęp do kolejnych stref. Oczywiście warsztat ten opuszczony jest tylko w teorii, ponieważ w praktyce znajdują się tutaj mimiki. Sam Arnold przemierza różne strefy, ulepsza swój terminal, aby dostać się do kolejnych pomieszczeń, no i finalnie dochodzi on do jednego z trzech zakończeń, które teraz omówimy. Natomiast jeśli chcecie film z całej fabuły gry, zostawcie pod filmem łapkę w górę, tysiąc lajków i stworzę wam taki odcinek. A więc przechodząc do pierwszego zakończenia, w momencie kiedy udaje nam się odnaleźć schematy do stworzenia mimika, wracamy do pokoju ochrony, gdzie to słyszymy gratulacje. Jesteśmy pierwszą osobą, która dotarła aż tak daleko, ponieważ nikomu z poprzednich ekspedycji, poprzednich techników nie udało się odzyskać tych schematów, co wyjaśnia nam, dlaczego w grze mogliśmy znaleźć ciała poległych pracowników. Dyspozytor każe nam odłożyć nasz analizator danych Data Diver ze wszystkimi niezbędnymi informacjami do stworzenia mimika, czyli jego schematami. W specjalnej rurze magazynowej możemy go odłożyć, no i dzięki temu schemat będzie mógł zostać odebrany przez firmę Fazbear Entertainment i w tym miejscu kończy się teoretycznie nasza praca. Misja odzyskania projektu wynalazcy Edwina została wykonana. Nasz zleceniodawca mówi nam, że powinniśmy opuścić to miejsce i w tym celu otwiera nam przejście, abyśmy mogli dostać się z powrotem do naszego firmowego vana i pojechać bezpiecznie do domu. A w drodze powrotnej naszym pojazdem przez radio znowu kontaktuje się z nami dyspozytor, mówiąc nam, że próbuje się z nami skontaktować całą noc i dlatego też, że nie odpowiadaliśmy, postanawia nas zwolnić z naszej pozycji w firmie. Nasz bohater jest dosyć zdziwiony, przecież przed chwilą z nim gadał i przekazał mu schemat stworzenia mimika. No i Arnold, nie dowierzając w to, co słyszy, tłumaczy mu dokładnie, że no przed chwilą przecież gadali, a on kazał mu oddać analizator danych i pozwolił mu wrócić do domu. Natomiast dyspozytor nie ma zamiaru go słuchać, zamiast tego oskarża go o zgubienie mienia firmy, dodając do tego, że osobiście odpowiemy za zgubę lub kradzież własności firmy. No i tego oczywiście nasz bohater Arnold nie może pojąć i odpowiada mu, że przecież zrobiliśmy wszystko, o co nas prosił. Lecz niestety dyspozytor go wcale nie słucha i mówi, żeby już więcej nie dzwonić do firmy, bo to prawnicy Fazbear Entertainment zadzwonią do nas. Rozmowa się tutaj kończy, a nasz bohater nagle dostrzega w lusterku wstecznym Mimika, który to siedzi z tyłu vana. I wtedy to właśnie Mimik nas atakuje. A ekran ciemnieje i rozjaśnia się w napisach końcowych, gdzie to nasz bohater jest uwięziony wewnątrz kostiumu Freddy'ego, znajdującego się w pizzerii. Oj tak, oznacza to, że Mimik uwięził nas w kostiumie tak samo jak wszystkie swoje poprzednie ofiary. Lecz co takiego tak naprawdę skrywa to zakończenie? Cóż, prawda jest taka, że w momencie kiedy dostaliśmy się do pokoju ochrony, to tam nie rozmawialiśmy z prawdziwym dyspozytorem z naszej firmy, a tak naprawdę był to Mimik, który to tylko udawał jego głos. Ale to nie wszystko. Okazuje się też, że już na samym początku gry to nie firma zleciła nam zdobycie schematu Mimika, ale był to sam Mimik. Oj tak, to Mimik skontaktował się z nami szybciej niż zdążyła to zrobić prawdziwa firma Fazbear Entertainment. Zresztą ostatnio mieliśmy pracę trzydzieści sześć godzin, więc firma wiedziała, że no nie ma sensu nam dawać żadnej pracy, dlatego też była zdziwiona, że my gdzieś się udaliśmy i że nie odbieramy cały dzień. I dlatego też w końcowej rozmowie ta prawdziwa firma była na nas zła, że nie odbieramy telefonu, no i oskarżyła nas o tą kradzież, bo przecież oni nie wiedzieli, co takiego robiliśmy przez cały ten dzień i uznali nasze tłumaczenia za próbę kłamstwa. A prawda jest taka, że to Mimik zwabił nas do siebie, podobnie jak to zrobił z Cassie w F NAF S B Ruin i całą grę, kiedy rozmawialiśmy z dyspozytorem, to tak naprawdę gadaliśmy z Mimikiem, który to w ten sposób nas kontrolował. Do tego możecie zadać pytanie, no dobra, ale dlaczego Mimik zwabił nas do siebie? Cóż, odpowiedź jest prosta, chciał on zdobyć oryginalne schematy Mimika, ponieważ dzięki nim będzie on w stanie nie tylko ulepszyć siebie, nie tylko naprawić strój Mimika, ale również stworzyć więcej Mimików, co może być świetnym punktem zaczepienia do stworzenia jakiegoś D L C, lub kolejnej gry rozwijającej tą historię. Oczywiście tego jeszcze nie wiemy, ale jedno jest pewne. Celem tego zakończenia było pokazanie nam, że cała ta misja była sekretnym planem Mimika, który miał mu pomóc odzyskać schematy jego stworzenia. I cóż, w tym zakończeniu to mu się udaje, ale po szczegóły musimy poznać drugie zakończenie, do którego zaraz przejdziemy, do tego dobrego. No i co więcej, to zakończenie możemy uznać za złe, bo niestety w tym zakończeniu Arnold raczej tego nie przeżył. A więc przejdźmy teraz do drugiego zakończenia, które to jeszcze bardziej rozbudowuje fabułę Mimika i całej gry. Dowiadujemy się z niego o żonie wynalazcy Edwina, która to, jak się okazuje, również była powiązana z Mimikiem. Otóż w samej grze wcześniej dowiadujemy się, że jego żona przeżyła urodzenie ich dziecka, ale niestety Fiona, bo tak ma na imię, jego żona, zginęła w wyniku wypadku, który to miał miejsce podczas Fallfestu, czyli jakiegoś e, wydarzenia. No i potwierdzają to dwie wiadomości. Otóż jedna dyskretnie wskazuje, że Fiona zmarła właśnie wtedy, a druga wiadomość opisuje poważny wypadek na Fallfeście i dopiero po połączeniu tych dwóch wiadomości dowiadujemy się, że w wyniku tej tragedii to właśnie ona straciła życie, ale szczegóły i cała historia tego wydarzenia to myślę, że temat na osobny odcinek, także dajcie znać w komentarzu, czy taki odcinek chcielibyście zobaczyć na tym kanale. Oczywiście potwierdzeniem jej śmierci jest wypowiedź Edwina, który mówi, że teraz sam będzie musiał wychowywać swojego syna Davida, Dawida. Posłuchajcie sami.
Oh, how am I supposed to tell David that his mother is gone? How am I supposed to raise a kid on my own? His life is ruined. My life is ruined.
Do tego z zakończenia dowiadujemy się, że Edwin stworzył Mimika jeden oraz Mimika dwa. Oj tak, istnieją dwa Mimiki i są to takie dwie różne wersje programu Mimika. Zresztą posłuchajcie.
There's a leak. Someone told them about M two. Well, they can't have it. Every copy has failed. I don't even know why it worked the first time. But it did. Uh, it's just not ready.
Co więcej, w tym zakończeniu otrzymaliśmy dwie podejrzane wiadomości wysłane przez nadawcę zaszyfrowanego kodem binarnym. Otóż pierwsza z nich pyta Edwina, czy tracimy nasz dom. Wysyłający nie rozumie, dlaczego tak się dzieje i pyta, czy nie był wystarczająco dobry. Natomiast druga wiadomość wspomina schemat czegoś o nazwie Cradle. Urządzenie to podobno może zapewnić bezpieczeństwo Dawidowi i jest to coś w rodzaju komputera, jakiegoś programu. Projekt ten podobno jest największym wynalazkiem, jaki Edwin mógł stworzyć i stworzenie tego mogłoby zapewnić ludziom bezpieczeństwo. Także o co tutaj tak naprawdę chodzi? Cóż, to wyjaśni się w dalszej części tego zakończenia, także pamiętajcie o tym i oglądajcie uważnie. A my przejdziemy teraz do samego startu drugiego zakończenia i cóż, tym razem zamiast oddawać schematy, jak to było w pierwszym zakończeniu, to tutaj w komputerze wybieramy opcję Run Parachute X i wtedy właśnie otworzy się przed nami sekretny vent i aż przypomina mi się tutaj scena z FNAFa S B.
Grzesiu, widzisz ten mały węd w podłodze? Słyszałeś kiedyś o Among Us, Grzesiu? <laughs> Musisz wejść w, <laughs> musisz wejść w węd. Wiem, że to ciężkie. <laughs> Musisz być sas.
No ale wracając, po wejściu do venta odzywa się nasz dyspozytor, który zaczyna być na nas zły, ponieważ się go nie słuchamy. Mówi on, że jesteśmy jak inni i że nie wyjdziemy stąd żywi. Cóż, po historii z pierwszego zakończenia już wiemy, co go zezłościło i że ten cały dyspozytor nie jest naszym prawdziwym przełożonym, a tylko mimikiem, który go udaje. No dobra, ale idąc dalej, nasz bohater dociera do sali pokazowej, a tam odpalamy pożegnalne przedstawienie i później zjeżdżamy na dół, docierając do pizzerii, gdzie to znaleźć możemy prototypowe wersje naszych dobrze znanych animatroników. I żeby przedostać się jeszcze dalej, musimy rozpocząć show. No i swoją drogą w tym miejscu też zginęliśmy w pierwszym zakończeniu, bo do tego kostiumu nas tutaj mimik wrzucił. Lecz kiedy już odpalimy to show i zrobimy wszystko, co należy, no to wtedy zaatakuje nas mimik, który to założył na siebie prototypowy kostium. Następnie, kiedy to przeładujemy zasilanie w pomieszczeniu, dyspozytor zacznie szwankować i wtedy F dziesięć N cztery mówi nam, żebyśmy weszli do pomieszczenia, w którym to znajdziemy superkomputer, który to przedstawia nam się jako Fiona. Oj tak, jest to zmarła żona wynalazcy Edwina, twórcy Mimika. Okazuje się, że to tak naprawdę ona, a nie Mimik, potrzebowała schematów do stworzenia Mimika, czyli tych oryginalnych schematów, po które tu przybyliśmy, i to ona udawała dyspozytora, z którym rozmawialiśmy. Oj tak, to od początku Fiona była za to wszystko odpowiedzialna i to ona zwabiła nas do tego warsztatu. A jej cel działań był bardziej sensowny niż to, co słyszeliśmy w poprzednim zakończeniu. Otóż zaraz po tym odkryciu Fiona mówi nam, żebyśmy udali się do głównego domu Edwina, gdzie mamy aktywować panel komunikacyjny, ponieważ ma ona wiadomość dla Edwina i chce go przekonać, aby naprawił M dwa, czyli drugą wersję Mimika. A jeśli tego nie zrobimy, no to Mimik dwa nigdy nie przestanie nas ścigać. Więcej sensu ta wypowiedź nabiera w momencie, kiedy dowiadujemy się, że M X S, system bezpieczeństwa z FNAF Ruin, to tak naprawdę Fiona, czyli żona Edwina, co wyjaśnia nam, czemu została wtedy wykorzystana, aby powstrzymać Mimika. Do tego wewnątrz domu Edwina możemy znaleźć kasety, które wyjaśniają nam szczegóły tego, co tutaj się w tej chwili w mojej historii dzieje. Widzimy tam kilka scen z urodzin Dawida z różnych okresów jego życia. I cóż, okazuje się, że po tragedii, w której Fiona straciła swoje życie, Edwin postanowił ją ocalić i cóż, udało mu się, ale tak w nietypowy sposób. Otóż zmienił swoją żonę w Mimika, a właściwie sprawił, że Mimik stał się jego żoną, co oznacza, że to ona była oryginalnym Mimikiem jeden. I teraz fakt, że to ona zwabiła nas do budynku, aby odbudować Mimika dwa, staje się coraz bardziej sensowny. No ale właśnie, kim jest Mimik dwa? No i dlaczego tak właściwie chce go ona naprawić? Już wyjaśniam. Otóż później, odsłuchując taśmę audio, słyszymy Mimika dwa, który to mówi głosem Edwina, kiedy to nagle słyszymy prawdziwego Edwina w tle krzyczącego o pomoc. I cóż, Mimik dwa na to odpowiada, że wszystko w porządku i nazywa siebie jakby jego tatą, czyli traktuje prawdziwego Edwina, jakby ten był jego synem, czyli jakby był Dawidem. Edwin mówi, że nie czuje nóg, ten prawdziwy Edwin, i do tego przeprasza za to, że stracił nad sobą kontrolę i w złości zaatakował Mimika dwa. Rozmowa ta ujawnia nam, że Mimik zbudowany przez Edwina dla jego syna Dawida to właśnie Mimik dwa, czyli kopia Mimika jeden. Z fabuły dowiadujemy się, że Mimik dwa po śmierci Dawida zaczął go udawać, a może tak właściwie został zrobiony, co właśnie doprowadziło do wybuchu gniewu Edwina i tej strasznej historii, ponieważ później nasz Mimik zaczął mimikować Edwina i jakby nim się stał. Co więcej, historia ta mówi nam, że Edwin po tym wszystkim nie uciekł i nie zniknął, a tak naprawdę to Mimik się na nim zemścił, pobił go na śmierć, a następnie stał się Edwinem, udając go tak samo jak Mimik jeden udawał jego żonę. I teraz między Mimikiem jeden a Mimikiem dwa mamy parę doskonałą, ale nie do końca, bo to się jeszcze wyjaśni. A co dzieje się dalej? Cóż, uruchamiamy wcześniej wspomniany program Cradle i w tym zakończeniu udaje nam się uciec przed Mimikiem dwa poprzez wejście do windy, no i wtedy to słyszymy też Fionę, która mówi do Edwina, aby ten odłożył wszystko na bok i zajął się naprawą ciała Mimika dwa. I oczywiście zwraca się ona z tym do samego Mimika dwa, ponieważ jak już ustaliliśmy, Fiona jest Mimikiem jeden i dla niej Edwin to Mimik dwa.
Fiona robi to dlatego, ponieważ myśli, że przekona animatronicznego Edwina do zaprzestania jego terroru. Ona liczy na to, że znowu będą razem i wszystko będzie toczyło się szczęśliwie, ponieważ mimo iż Mimik jeden wie, że Mimik dwa robi złe rzeczy, to jednak nie może go zniszczyć, ponieważ go kocha. Wszystko to oczywiście wynika z tego, że Mimik jeden uważa, iż jest Fioną, a Mimik dwa uważa, że jest Edwinem. Stąd też te dwa mimiki są teoretycznie małżeństwem. Do tego Fiona wspomina, że tęskni za synem i chce, żeby ich rodzina znowu była w komplecie. Wspomnienie to nie jest przypadkowe, ponieważ Mimik dwa jednocześnie udaje Edwina i Dawida, także mimikuje on całą jej rodzinę. Ale z tej wypowiedzi możemy też wywnioskować, że Dawida już dawno nie udawał, prawdopodobnie od czasu walki z prawdziwym Edwinem, stąd też jego furia i stąd też Fiona chce, aby oni byli razem i chce go naprawić, żeby też przy okazji przywrócić Dawida. No i myśli, że do tego są potrzebne jej schematy mimika, aby prawdopodobnie po pierwsze przywrócić syna, a po drugie stworzyć nowe ciało dla Edwina, żeby Mimik dwa nie musiał mimikować jednocześnie dwóch osób. Czyli prawdopodobnie ciało Mimika dwa zostałoby dla Dawida, a ciało trzecie byłoby dla Edwina. Po tej zajmującej historii kontynuujemy ucieczkę przed Mimikiem dwa, do którego Fionie nie udało się dotrzeć. Ta rozmowa go nie przekonała. Po tym widzimy, jak warsztat staje w płomieniach. Okazuje się, że ten program, który miał ocalić ludzi, program znany jako Cradle, to był program autodestrukcji warsztatu. Zaraz po tym znowu wracamy vanem do domu, ale tym razem Mimik atakuje nas od frontu. W odróżnieniu od poprzedniego zakończenia, tutaj Mimik okrada nas z analizatora danych, aby uzyskać dostęp do pełnych schematów stworzenia Mimika, pozostawiając nas w płonącym samochodzie, co oznacza, że tym razem Mimik pozwolił odejść nam w spokoju, nie zamknął nas w ciele żadnego z animatroników, kostiumów i tym podobne oraz jednocześnie pozyskał on schematy, co oznacza, że może on stworzyć nowych mimików tyle ile chce, a do tego Fiona będzie w stanie go naprawić. Oczywiście to zakończenie możemy uznać za dobre, ponieważ Arnold, czyli nasz bohater, uciekł z warsztatu i jest szansa, że później wydostał się z tego płonącego auta i jakoś to przeżył. Oczywiście czy tak było, czy tam zginął, tego nie wiemy, ale na pewno szanse na przetrwanie miał większe niż Arnold z pierwszego zakończenia. No dobra, przejdźmy teraz do sekretnego zakończenia. Zakończenie to odkrywane jest w nowej grze Plus. Otóż, żeby je odblokować, musimy przejść całą grę, a do tego zebrać dwadzieścia pięć prezentów porozrzucanych po warsztacie i zdobyć sekretne pliki Beta Moon Exe, które to uruchamiamy pod koniec gry w komputerze zamiast poprzedniego pliku znanego wam z drugiego zakończenia. Nowa gra Plus umożliwia nam ukończenie gry Moona, dzięki czemu dostajemy nowe zadanie, czyli przywrócić do życia syna Edwina, znanego jako David.
Na początku tego zadania nasz analizator danych glitchuje się, dzięki czemu możemy dostać się do górnych pomieszczeń w domu Edwina, które w drugim zakończeniu były zablokowane. Kiedy już docieramy do domu Edwina, to tam możemy odsłuchać rozmowę pomiędzy Edwinem a jego robotyczną żoną. Fiona próbuje go przekonać, aby zrobił kolejnego mimika dla ich syna Dawida. I oczywiście Edwin się na to zgadza. Jest to oczywiście moment powstania Mimika dwa. Następnie udajemy się do pokoju Dawida, a tam po ułożeniu jego tygrysowych zabawek na takim piedestale mimik pojawia się wewnątrz szafy, a my słyszymy nagranie głosów Edwina i Fiony, którzy to chcą przeczytać Dawidowi bajkę na dobranoc i kiedy to proszą, aby Dawid przyszedł do nich, to wtedy mimik zaczyna wychodzić z szafy, a jego oczy stają się takie niebieskie. I pamiętajcie, to jest Mimik dwa, więc jeśli wybraliśmy odpowiednie guziki w historii, to wtedy Mimik dwa staje się takim prawdziwym Dawidem, a my po zakończonej historii używamy naszego analizatora danych, aby go naprawić. Wtedy to Dawid bierze swojego ulubionego tygrysiego przyjaciela i kładzie się z nim do łóżka, mówiąc swoim rodzicom, że ich kocha i idzie spać. I tym właśnie zakończeniem zrobiliśmy wszystko, o co prosiła nas jego robotyczna mama Fiona. Otóż zwabiła ona nas do warsztatu, aby odzyskać oryginalne schematy Mimika, dzięki którym mogła go powstrzymać. Mogła powstrzymać Mimika dwa, ale w tym zakończeniu my ich jej nie dajemy, więc to my osobiście wykorzystujemy owe schematy, aby naprawić Mimika dwa i przywrócić jej ukochanego syna Dawida do życia, bo dzięki temu Mimik ponownie zaczyna mimikować Dawida, a do tego właśnie został stworzony przez Edwina. Wszystko to oczywiście było od początku związane właśnie z nią, czyli z Fioną, ponieważ nad jej maszyną można było zobaczyć symbol słońca i księżyca, ten sam symbol, który to był w komputerze i to jest ten sam symbol, który to związany był z minigrą, której rozwiązanie doprowadziło nas do tego sekretnego zakończenia. Co więcej, wszystko to oznacza, że po śmierci Dawida Edwin wykorzystał programy jego robotycznej żony Fiony, czyli Mimika jeden, do stworzenia Mimika dwa, a dalszą historię to już znamy z samej gry i z tego, co dowiedzieliśmy się w tym odcinku. Natomiast przejdźmy teraz do prawdziwego zakończenia. No właśnie, które z tych trzech zakończeń jest kanoniczne i jak naprawdę potoczyły się dalsze losy naszego bohatera Arnolda oraz Mimików? Cóż, na start warto zaznaczyć, że historia fabularna i różne sekrety, które odkryliśmy we wszystkich tych zakończeniach, są prawdziwe. Natomiast sam koniec Arnolda i dalsze losy mimików tylko w jednym z tych zakończeń są prawdziwe.
Warto wiedzieć, że fabularnie FNAF Sekrety Mimika przedstawia nam wydarzenia przed FNAFem Ruiny, gdzie to również spotykamy złego Mimika, także zapewne to sekretne zakończenie nie jest tym prawdziwym, ponieważ w nim wszystko kończy się dobrze, a Mimik przestaje być złym i o ile Fiona, czyli Mimik jeden, po tych wydarzeniach nie wykorzystał schematów Mimika do stworzenia kolejnego Mimika, na przykład dla Edwina, to o tyle to zakończenie nie jest tym prawdziwym, ale kto wie, może tak zrobiła. Natomiast w pierwszym i drugim zakończeniu Mimik pozyskuje swoje schematy i jego historia trwa dalej, więc jedno z tych zakończeń zapewne jest tym prawdziwym, ponieważ ten pozostaje zły i jego ponowne spotkanie w FNAF Ruin, gdzie to przy pomocy schematów już się ulepszył, ma jak najbardziej sens. A wy jak uważacie, które z tych zakończeń jest tym prawdziwym? Dajcie znać w komentarzu i pamiętajcie, że na drugim kanale wystartowała seria z cyfrowego cyrku, link przy piętym komentarzu. Zapraszam.